Hello na kanale. Dzisiaj zabieram Was do norweskiej drogerii typu Rossmann, Hebe i porównamy sobie ceny. Zobaczymy, jak to wygląda z cenami norweskimi, porównując ich do cen, które są w Polsce. Co my tu mamy? Sól do zmywarki dwadzieścia trzy korony. Kapsułki sześćdziesiąt kapsułek sto dwanaście koron. Wanisz pięćdziesiąt koron. Żele Palmolive dwadzieścia sześć koron. I nawilżające one mi się wydaje, że są bardzo tanio. Tutaj trzynaście koron. Żele pod prysznic trzydzieści dwie korony. Elizabeth Arden cenowo wychodzi pięćset mililitrów za shower gel. Age Perfect sto dwadzieścia, sto trzydzieści pięć, w okolicach stu trzydziestu koron. Mniejsze korektory sto koron. Te podkłady też są wszędzie znane. True Match za sto trzydzieści koron. Dajcie znać, co myślicie. Dzięki za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze. Wpadajcie na Instagram Ikke Stress Vlog i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!